Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale po nieco dłuższej przerwie, ale za to z pokładu bardzo intrygującego samochodu. Znajduję się za kierownicą Isuzu D-Maxa, tego najnowszego D-Maxa, w bardzo interesującej specyfikacji, ponieważ to jest egzemplarz, który dodatkowo został poddany modyfikacjom firmy Arctic Trucks, o tym za chwilę. To jest moje drugie spotkanie z D-Maxem. Za pierwszym razem D-Maxa, seryjnego D-Maxa nie prezentowałem Wam na YouTube, natomiast opracowałem pełny test tego modelu i zachęcam Was, żeby zajrzeć do tego testu. Zresztą link zostawię też w opisie tego filmu, bo warto spojrzeć. To jest moje drugie spotkanie. Mam pewne przemyślenia na temat tego samochodu. Przede wszystkim przemyślenia związane z tymi modyfikacjami, o których wspomniałem, bo zaraz zobaczycie, że jest o czym mówić. Natomiast jakim pick-upem jest D-Max i czy warto się nim zainteresować? Zapraszam do testu. Słuchajcie, moi drodzy, w przypadku takiego samochodu zdecydowanie jest o czym mówić, ponieważ modyfikacje, jakie przeprowadziła islandzka firma Arctic Trucks, są widoczne już na pierwszy rzut oka. Krótki wstęp. Arctic Trucks, tak jak wspomniałem, to jest firma pochodząca z Islandii, która poddaje modyfikacjom właśnie tego typu samochody, samochody typu pick-up. Modyfikacjom oczywiście, które mają na celu zwiększenie możliwości terenowych tych samochodów. Nie tylko Isuzu jest poddawane takim przeróbkom, natomiast w tym przypadku mamy właśnie do czynienia z D-Maxem. Jeśli chodzi o sferę zewnętrzną, o sferę estetyczną, mamy czerwony napis Isuzu z przodu. Ten akurat egzemplarz jest pokryty w takim rudym lakierze. Moje pierwsze spotkanie z D-Maxem to był egzemplarz śnieżno-biały. Jeśli chodzi o same modyfikacje firmy Arctic Trucks, no cóż, od razu widać, że samochód został wydatnie poszerzony, zostały zmienione nadkola. Natomiast te poszerzenia wynikają z zastosowania typowo terenowych opon 315/70.
opon firmy Nokian Outpost. Są to opony typowo terenowe. Mamy specjalne 17-calowe felgi polakierowane na czarno. I zamontowanie tych terenowych opon wymusiło właśnie tego typu poszerzenia. Tutaj nadkola zostały pocięte, zostały odpowiednio opracowane, no i to no robi wrażenie, krótko mówiąc, robi wrażenie. Samochód został podniesiony w stosunku do standardowego D-Maxa, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Auto zostało podniesione o 40 mm. Zastosowano tutaj zawieszenie firmy Peders. Poza tym mamy zamontowane chlapacze przeciwbłotne zarówno z przodu, jak i z tyłu. Oczywiście mamy stopień, który pomaga we wsiadaniu do samochodu i uwierzcie mi, że ten stopień się przydaje, bo tutaj się wsiada jak do ciężarówki. Mamy specjalne oznaczenie AT35, mamy również tutaj właśnie na tych poszerzeniach oznaczenia dotyczące opon, tych terenowych opon, których możliwości są naprawdę szerokie. Tutaj oznaczenie 4x4, takie samo na tylnym błotniku, oczywiście czarny roll bar. W tym przypadku paka jest osłonięta taką aluminiową roletą, aluminiową czy plastikową w zasadzie. Oczywiście paka jest zamykana z centralnego zamka, z tyłu również specjalne oznaczenia Arctic Trucks i również AT35. Widzicie te chlapacze przeciwbłotne. Wygląda to wszystko naprawdę poważnie. No i takie ma być. Generalnie jak ja pierwszy raz na żywo zobaczyłem ten samochód, no to mówimy o samochodzie, że tak powiem, naprawdę męskim, do męskich zadań. Jeszcze Wam pokażę w środku, jak ten samochód wygląda, bo to, że to jest samochód generalnie rzecz biorąc, o, zamknął się. Zobaczcie, taki kluczyk. To, że jest to samochód typowo męski z zewnątrz, nie oznacza, że taki sam jest w środku. W środku mamy całkiem sporą wygodę. Zobaczcie, miejsce z tyłu, mamy miejsce na kubeczki. Także całkiem sympatycznie wyprowadzono otwory wentylacyjne również.
Mamy sporą
Wygodę w środku, ponieważ to jest egzemplarz w najwyższej wersji specyfikacyjnej LSE, więc wyposażenie jest tutaj całkiem sporo, ale o wyposażeniu jeszcze za chwilę wspomnę. Zobaczcie, elektryczny fotel, ale tylko kierowcy. Wsiądę, lewa noga, tu się wspomagam i wsiadam właśnie jak do ciężarówki. Wyposażeniowo jest tutaj bardzo sympatycznie. Mamy kilka schowków, zobaczcie, tutaj na podszybiu standardowy przed pasażerem w dolnej części, ale jeszcze mamy schowek tutaj na górze. Tak to wygląda. Tutaj mamy jeszcze miejsce na okulary.
Także tak, warto wspomnieć, że w drzwiach zmieści się nawet 1,5-litrowa butelka. Także wymiar praktyczny tego samochodu jest całkiem niezły. Tutaj mamy tackę, mamy miejsce na kubeczki, mamy schowek w podłokietniku w zasadzie. O wyposażeniu jeszcze za chwilę. Natomiast jeszcze wysiądę, żeby Wam to pokazać. Samochód robi wrażenie i może robić wrażenie. No bo umówmy się, te modyfikacje służą temu, żeby to auto było zdecydowanie bardziej dzielne w terenie. Polepszyły się tutaj kąty natarcia, kąt rampowy, więc to auto ma duże możliwości. A pamiętajmy, że cały czas mówimy o pick-upie, który jest oparty na ramie, który na pewno nie będzie jakiś błyskotliwy i mega komfortowy w jeździe, ale nie o to w tym samochodzie chodzi. Zaproszę Was do części z wnętrza.
Słuchajcie, moi drodzy, w przypadku modyfikacji tego modelu nie wspomniałem jeszcze, że to, co wszystko widać z zewnątrz, czyli to podniesione zawieszenie, bardzo agresywne, terenowe opony, chlapacze, poszerzenia i tak dalej, to oczywiście zostało wykonane w sposób profesjonalny, ponieważ po wykonaniu tych modyfikacji oczywiście dokonano na nowo wyważenia kół, zestrojenia zawieszenia, odpowiednich badań technicznych, nawet przekalibrowano prędkościomierz, żeby działał w sposób właściwy. Miłym akcentem jest też to, że do tych felg, które oczywiście są dosyć specyficzne, dostajemy specjalny klucz dynamometryczny. Więc mówimy tutaj o bardzo profesjonalnej, może nie konwersji, ale bardzo profesjonalnej modyfikacji, która też oczywiście swoje kosztuje, ponieważ to jest koszt 47 900 zł, dokładnie mówiąc. Co oprócz tego natomiast, ja już o tym mówiłem w przypadku pierwszego testu Isuzu D-Maxa, ja znowu mam do czynienia z najwyższą wersją wyposażeniową LSE, co oznacza, że no nie ma tutaj specjalnie na co narzekać, jest mi tutaj naprawdę dobrze. Poza tym wykończenie, jak na pick-upa, muszę przyznać, że jest naprawdę satysfakcjonujące, ponieważ wszystko zostało zmontowane całkiem solidnie. Ba, na górze deski rozdzielczej mamy takie wykończenie materiałem skóropodobnym, mamy przeszycie biegnące przez całą szerokość. Boczki drzwiowe też są wykończone w sposób bardzo przyjemny.
Jeśli chodzi o wyposażenie, no oczywiście szyby w prądzie, elektrycznie sterowane lusterka, to jest standard. Dwustrefowa automatyczna klimatyzacja, wiadomo, skórzana kierownica, wiadomo. Mam tutaj jeszcze sześciobiegowy klasyczny automat, ale o automacie jeszcze za chwilę. Mam te multimedia, które za chwilę odpalę samochód, to zobaczycie. To nie są multimedia jakieś Bóg wie jak zaawansowane, natomiast oferują Apple CarPlay, Android Auto bezprzewodowo, więc nie ma na co specjalnie narzekać. Mamy LEDowe reflektory główne, mamy kamerę cofania. Ta kamera cofania nie jest może jakiejś najlepszej jakości, ale jest, to jest najistotniejsze. No i mamy też armię systemów bezpieczeństwa, na co warto zwrócić uwagę. Natomiast te systemy bezpieczeństwa działają różnie, zwłaszcza nadzór nad martwymi strefami pojazdu. Nie wiem, na czym to polega, nie wiem, dlaczego tak jest, natomiast on mi się notorycznie, jadąc po drodze ekspresowej czy po drodze szybkiego ruchu, on mi się wyłącza. Samodzielnie, po prostu. Nie wiem, dlaczego tak jest, natomiast no niestety. Mam również adaptacyjny tempomat, co jest bardzo wygodne, bardzo przyjemne, natomiast znowu powiela się to, co miało miejsce w przypadku mojego pierwszego spotkania z D-Maxem. W czasie przyspieszania ten tempomat przyspiesza na zasadzie takich sarnich podskoków. Ja mam wrażenie, że samochód się po prostu męczy. On nie jest w stanie jednostajnie przyspieszyć, tylko skrzynia w tym przypadku wrzuca niższy bieg, po chwili zrzuca na wyższy, za chwilę znowu zrzuca, na przykład na piątkę, wrzuca za chwilę szóstkę, znowu na piątkę i z powrotem na szóstkę. I osiąga wtedy załóżmy 120 km na godzinę. Nie rozumiem tego, natomiast mój Boże, no tak to działa. Subiektywnie narzekałem na to również podczas mojego pierwszego spotkania z D-Maxem. Podłokietnik, szkoda, że nie jest przesuwany w orientacji poziomej, ponieważ mój łokieć nie trafia idealnie w ten podłokietnik. Mogłoby być to nieco lepiej rozwiązane, ale dobra. Odpalę sobie samochód. No, odpaliliśmy kawał maszynerii. O tym za chwilę, jaka to jest dokładnie maszyneria. Zobaczcie, tak wyglądają ów multimedia. To nie są jakieś Bóg wie jak zaawansowane multimedia, ale są całkiem w porządku. Odpalimy sobie może jakiś nawiew. O właśnie, wyłączymy od razu system start-stop, bo działanie tego systemu w tym przypadku to nie jest żadna przyjemność.
Umówmy się na sam początek. Ja nie jestem człowiekiem stworzonym do jazdy terenowej. Ja się specjalnie nie znam na jeździe terenowej. Kilka razy miałem do czynienia z tego typu samochodami, próbowałem je w różnych warunkach i wierzę, że D-Max razem z tymi modyfikacjami, z tymi zwiększonymi możliwościami spokojnie by nawet wjechał na to pole przede mną. Natomiast w jakiejś piaskarni, w głębokim błocie myślę, że bez problemu on by sobie dał radę. Zresztą mogę sobie jeszcze przełączyć napęd, ponieważ w tym przypadku ja mam tylko napęd na tył, a można sobie jeszcze zapiąć na cztery koła albo zblokować dyferencjał. No i wówczas ten samochód to jest prawdziwa terenówka. Myślę, że spokojnie da sobie radę w większości warunków. Natomiast nie będę tego specjalnie sprawdzał, bo tak jak wspomniałem, jazda terenowa, ja się na tej jeździe terenowej specjalnie nie znam, nie dostarcza mi to specjalnej przyjemności, w związku z czym wierzę na słowo i na to, na ile to auto sprawdziłem, wierzę, że ono naprawdę dużo potrafi. Natomiast w dzisiejszych czasach pick-up to jest w ogóle gatunek no, wymierający, gatunek w mniejszości. Takich samochodów nie jest specjalnie dużo na rynku, to po pierwsze. I po drugie, jeżeli już ktoś się decyduje na nowego pick-upa z salonu, to uznaje, że będzie użytkował ten samochód no nie tylko w jeździe terenowej, ale też w jeździe miejskiej, w jeździe pozamiejskiej, generalnie w jeździe po normalnych drogach, po drogach asfaltowych. Jak w takich warunkach sprawdza się D-Max po modyfikacjach firmy Arctic Trucks? Krótko mówiąc, przejedziemy się oczywiście tym samochodem, jak najbardziej. Krótko mówiąc, razem z tymi modyfikacjami od islandzkiej firmy Arctic Trucks, ten samochód zachowuje się w bardzo podobny sposób jak seryjny D-Max. Co oznacza, że te modyfikacje nie wpłynęły w jakiś znaczący sposób na zachowania samochodu, na prowadzenie samochodu. Mało tego, sam producent wspomina o tym, że poszerzenia i opony terenowe nie wpłynęły w sposób znaczący na promień skrętu samochodu. I jestem w stanie w to uwierzyć, ponieważ manewrowanie tym samochodem nawet po mieście nie sprawia jakichś większych trudności.
Oczywiście trzeba mieć na względzie to, że siedzimy tutaj bardzo wysoko. Wręcz wspinamy się do tego samochodu. Nie mówimy tutaj o klasycznym samochodzie osobowym. Mówimy o samochodzie raz, bardzo wysokim. Rozmiar tego auta jest naprawdę duży. Oczywiście mówimy o pick-upie europejskim, nie o pick-upie typu Ram albo GMC. Tamte samochody są jeszcze większe. Natomiast na warunki europejskie mówimy o samochodzie naprawdę dużym i warto pamiętać przede wszystkim o jego szerokości, ponieważ szerokość przekracza 2 metry i zmieszczenie tego samochodu w klasyczne miejsce parkingowe pod marketem, dajmy na to, jest pewnym wyzwaniem. Trzeba o tym pamiętać, trzeba się dwa razy zastanowić, czy aby na pewno się zmieścimy. Bo umówmy się, to jest samochód duży, natomiast samo manewrowanie, ja nie odczuwam jakiegoś większego dyskomfortu, uważam, że tym samochodem jeździ się bardzo komfortowo, mając w pamięci oczywiście jego rozmiar i nie jest to samochód, że nie jest to samochód wielkości takiej klasycznej, jak większość osobówek na drodze. Poza tym, mówiąc o jeździe miejskiej przykładowo, jest mi tutaj bardzo komfortowo. Specjalnie mi tutaj, jeśli chodzi o wyposażenie, na przykład niczego nie brakuje. Ja w kabinie czuję się naprawdę dobrze. I tak samo było przy moim pierwszym spotkaniu z tym modelem. Natomiast no, przy wyższych prędkościach oczywiście słychać toczenie się tych wielkich terenowych walców. Słychać, co jest naturalne. Natomiast to nie jest na tyle uporczywe i na tyle denerwujące, żebym ja o tym wspominał w kategoriach wad. Bo to nie jest wada, to jest normalne. Mamy typowo terenowe opony, które mają spełniać swoją funkcję i jak najbardziej spełniają. W trasie one nie są męczące, męczące jest co innego. Męczące są opory aerodynamiczne, to po pierwsze, no bo oczywiście ten samochód nie jest mistrzem aerodynamiki. Poza tym relatywnie kiepskie wyciszenie Isuzu D-Maxa. I to jest problem, bo nawet przy 120 km na godzinę jest tutaj dosyć głośno w środku. Poza tym, i tutaj przechodzimy do dwóch największych wad tego samochodu, silnik. Bo, mój Boże, nie będę mówił o wadach w typie prowadzenia auta, w typie jak to auto się zachowuje na nierównościach. To jest pick-up. Tak jak wspomniałem, prawdziwy pick-up, prawdziwy z tych prawdziwych, oparty na ramie. W związku z czym to auto będzie się doskonale sprawdzało w terenie, na asfalcie nieco gorzej. To auto nie będzie wyjątkowo komfortowe na asfalcie.
I ono ma pewne swoje ograniczenia podczas zachowywania się na zakrętach, podczas pokonywania zakrętów. Układ kierowniczy, no można nim kręcić jak w ciężarówce, ale to jest normalne, to nie jest wada tego samochodu, absolutnie. Natomiast silnik, no to jest w zasadzie ten sam silnik, który ja miałem w seryjnym D-Maxie, czyli diesel, co chyba słychać, 1.9. Wartości na papierze może nie są jakieś złe, bo to są 163 konie mechaniczne i 360 Nm, natomiast to jest mało w tym samochodzie. To jest po prostu mało, bo już w seryjnym D-Maxie ten samochód miał może nie problem z utrzymywaniem stałych, wyższych prędkości typu 120-130. Tutaj taka trudność istnieje. Utrzymywanie stałej prędkości, zwłaszcza przy mocniejszym wietrze, 120-130 km na godzinę, to już jest pewien kłopot i samochód ma z tym problem. Tak jak wspomniałem, to przyspieszanie na adaptacyjnym tempomacie. Nie rozumiem tego, dlaczego to się odbywa w sposób niepłynny, ale dobra, może po prostu ten samochód tak ma. W każdym razie silnik, o ile w seryjnym D-Maxie miał jeszcze swoją zaletę w postaci takiej, że był relatywnie oszczędny, to tutaj on już nie jest relatywnie oszczędny. Nie mam o to pretensji do samego samochodu, bo auto jest mniej aerodynamiczne, jest bardziej wymagające, ma bardziej wymagającą oponę, jest wyższe, w związku z czym to auto będzie więcej palić i pali średnio nawet 2 do 2,5 litra więcej w stosunku do seryjnego D-Maxa. Żebyście mieli jakiś obraz tego, jak to się kształtuje, zwykła trasa drogami ekspresowymi to jest ponad 11 litrów. Jazda po mieście to jest niecałe 13 litrów. Natomiast jazda mieszana, czyli drogi ekspresowe plus drogi zwykłe do 90 km na godzinę, to jest nieco ponad 10 litrów. Poniżej 10 litrów mi się nie udało zejść tym samochodem. Trzeba się liczyć z tym, że to auto będzie dużo palić. Natomiast sam silnik moim zdaniem jest do tego modelu za słaby. I po drugie, no on po prostu nie ma kultury pracy. Jest nieprzyzwoicie głośny, co zresztą chyba słychać. Jest nieprzyzwoicie głośny, więc to jest moim zdaniem największa wada tego modelu. Druga rzecz, dosyć istotna moim zdaniem, To są pieniądze, to jest cena, jaką trzeba za ten samochód zapłacić, ponieważ razem z modyfikacjami od firmy Arctic Trucks ten samochód kosztuje około 235 tysięcy złotych netto, co daje nam jakieś 270-280 tysięcy brutto. I to jest kupa pieniędzy, jak za samochód, który owszem, jest całkiem komfortowy, wygodny, potrafi dużo dać w zamian i zapewnić całkiem satysfakcjonujący komfort w kabinie i daje bardzo duże możliwości terenowe, czyli dla takiego właściciela firmy budowlanej samochód jak znalazł. Natomiast jak zaczniemy porównywać do tego, co jest na rynku i co jeszcze możemy kupić, no to robi się pewien problem, ponieważ w podobnych pieniądzach mamy nadal legendę, jeśli chodzi o pick-upy, czyli Toyota Hilux, która jednak ma silnik wysokoprężny, trochę większy niż to, co ja mam tutaj, to 1.9. Natomiast za okolice 300 tysięcy złotych mamy też nowego Forda Rangera i to w odmianie Raptor. Ja co prawda nowym Raptorem nie jeździłem, ale koledzy, znajomi dziennikarze, którzy do tego samochodu się już dopadli, jeździli Raptorem, no i podobno to jest samochód dużo bardziej dojrzały na asfalcie, czyli poza terenem. I poza tym do Raptora można sobie kupić silnik z prawdziwego zdarzenia, czyli 3-litrowe benzynowe V6, które raz, że jest silnikiem potężnym, jest silnikiem mocnym, to jeszcze fantastycznie brzmi. I to jest pewien problem, bo ja Isuzu D-Maxa nadal bardzo cenię jako samochód. Dobrze mi się tym samochodem jeździ, mam pozytywne odczucia płynące z obcowania z tym modelem. Ma swoje bolączki. Oczywiście to nie jest samochód doskonały. Do doskonałości to mu w zasadzie daleko. Natomiast dobrze mi się tym jeździ. W segmencie pick-upów to jest bardzo ciekawa propozycja. Mówię całkowicie uczciwie. Z tymi modyfikacjami robi się z tego rasowa terenówka. Natomiast no nie z tym silnikiem. No i wydaje mi się, że pieniądze mogą być pewną trudnością. Będę rekomendował ten samochód, natomiast polecałbym się jeszcze rozejrzeć i porównać oferty, to co jest dostępne. Ale samochód bardzo intrygujący.
Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Link do tego testu, jak i do testu poprzedniego D-Maxa, jak wspomniałem, umieszczam w opisie tego filmu. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do zostawiania łapek w górę, bo to mnie będzie motywować. Póki co żegnam się z Wami i zapraszam Was na kolejne testy. Wybaczcie, dopadł mnie jakiś katar. Hej!